Hejka kochani, e, dzisiaj na obiad e, robię pierś z kurczaka e, w sosie śmietanowym z pieczarkami, z cebulką, z natką pietruszki. Mm, także będzie mega smacznie, e, bo już kiedyś to e, nieraz robiłam. E, do tego będzie makaron penne i to wszystko. Dość szybko, łatwo, prosto. E, kroję sobie teraz pierś. Mm. Później sobie pokroję cebulkę, pieczarki i będę to wszystko smażyć. Poza kamerą powycinałam wszystkie jakieś niepotrzebne rzeczy i kolejną partię kroję. Mamy tutaj siedemset gram piersi z kurczaka. Przyprawiam solą, pieprzem. Do tego troszeczkę słodkiej papryki dodam. Każdy oczywiście może sobie przyprawić tą pierś z kurczaka jak tylko chce. Możecie się mną wzorować, możecie dodać samą tylko sól i pieprz i też będzie fajnie, też będzie dobrze. Potem tylko opruszyć w mące i też będzie ok. I dodaję sobie troszeczkę też yy, czosnku granulowanego. O. Okay. Wymieszam. Przez ten czas, kiedy będę kroiła sobie cebulę, pieczarki, to mięsko jeszcze zdąży sobie troszeczkę w tych przyprawkach poleżeć. Cebulę mam tutaj dwie mniejsze, będę je kroiła w plasterki. A tutaj mam jakieś trzysta gram pieczarek. Dobra, zabieram się za krojenie. Jeśli chodzi o pieczarki, to kroimy je w takie ćwiartki. Hop.
Woda na makaron już wstawiona. W międzyczasie też pierś z kurczaka opruszyłam takimi dwiema łyżkami mąki. Będę sobie smażyła wszystko na oleju kokosowym. Odpalę sobie obie, mm, obie patelnie. Dzisiaj na grubo, na dwie jadę. Na jednej będzie cebulka, na tej głębokiej, bo w tej głębokiej od razu też y, będziemy później, dodamy stąd y, pierś z kurczaka do tego i y, później już zrobimy sobie to wszystko właśnie w sosie, żeby było fajnie na głębokiej patelni. Ok. Na tą drugą patelnię najpierw wrzucamy sobie cebulkę. Ok. Ogarniamy wszystko. I ją troszeczkę tak na szklisto podsmażamy. Nawet dodam sobie troszeczkę więcej do niej tego oleju kokosowego. Cebulka lubi troszeczkę więcej tego oleju. Dobra, teraz na spokojnie zmniejszę sobie. Może na szóstkę.
Jak już cebulka się zeszkli, to do cebulki dorzucamy wtedy pieczarki. Makaronik będzie z Lubelli, yy, całe czterysta gram. Cebulka już bardzo ładnie mi się zeszkliła. Yy, pierś z kurczaka już jest taka prawie że złocista. Jeszcze damy jej troszeczkę czasu, bo jeszcze jej brakuje do pełnego mm, podsmażenia, żeby mięsko nie było w środku surowe, ale już jest ładna. Już mi się podoba. E, makaron wstawiony. Dobra, wrzucamy teraz pieczareczki. One też fajnie puszczą sobie sok. Ok. I teraz sobie to wszystko podsmażamy ze sobą. Mam tutaj przygotowaną śmietanę osiemnaście procent, dwieście mililitrów i do tego, y, trzeba będzie dolać, jak już wszystko będzie ze sobą zmieszane, y, trzeba będzie dodać do tego trzysta mililitrów zimnej wody, wymieszać i, y, wlać, y, we wszystkie te, y, połączone składniki. Makaronik mam już odlany. Zobaczcie, jak ładnie tutaj, e, pieczareczki puściły już soki. E, Fajnie, bo ten smak z pieczarek, e, ten sok, będzie mocno wyczuwalny właśnie w tym sosie. Pierś z kurczaka też już ładnie nam się zarumieniła na złoto. I co? Zaraz będziemy łączyć to ze sobą i dodam śmietanę wymieszaną z wodą. I pójdzie do tego jeszcze kosteczka, e, rosołowa, e, drobiowa. Ale, e, ja nie mam takich, e, zwykłych kostek. E, mam kostkę z bardzo dobrym składem. Mogę Wam polecić. Kupuję ją w Stokrotce i są to właśnie takie kostki. Także nie mamy tutaj, e, dodatku żadnego glutaminianu, y, ani niczego takiego, żadnych ulepszaczy, więc, y, ja sobie stosuję takie kosteczki. Ok. Jeszcze chwilka. Dobra, wrzuciłam tutaj tę pierś z kurczaka. Mieszam to wszystko ze sobą ładnie. O tak. I zaraz dodajemy do tego śmietanę z wodą i kosteczkę rosołową.
Okej. Dobra, wlewamy. Mhm. Niech to się teraz troszeczkę zagotuje nam na tej patelni. I wtedy wrzucimy sobie tą kosteczkę rosołową. To sobie teraz zgęstnieje. Ale będzie smacznie, jeju. Dawno nie robiłam yy, tego dania, ale jest naprawdę, ja polecam, jest mega dobre. No i już fajnie zaczyna nam się to gotować. Ja to mówię pyrkać. Dobrze, powoli. Zaraz nam to fajnie zacznie wszystko gęstnieć. I dodamy za chwilę kosteczkę rosołową. Już nam bardzo fajnie zgęstniało. Można dodać kosteczkę. Sosik nam bardzo ładnie zgęstniał. Teraz dodamy sobie natkę pietruszki. Pyk. Solidnie. Okay. Mieszamy. Ojej, ale to pachnie. Mm. Mega. Mi już burczy w brzuchu. Zaraz do tego dodamy makaron, wymieszamy wszystko fajnie i będzie można jeść. Oczywiście na koniec yy, można sobie posypać yy, serem, yy, parmezanem, yy, ale ja oczywiście nie mam, jak zwykle.
Dobra. Możemy dodawać makaron. Makaron ugotowany al dente, więc nie będzie się nam rozpadał. Jeżeli przegotujecie makaron, no to będzie mamałyga. Powolutku mieszamy sobie wszystko. Ale wyżera. Ups. Jeśli oczywiście trzeba, to można sobie jeszcze tam doprawić do smaku. Solić, popieprzyć. Mm. Ojej. Ale to pachnie i wygląda. Zaraz będziemy się z mężem zajadać. Oczywiście jeszcze potem spróbuję, czy trzeba troszeczkę doprawiać, ale to już poza kamerą. Także życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że sobie spróbujecie zrobić to danie, mm, bo warto, naprawdę warto.